O, mamy kask też motorowerowy, moglibyśmy od Przemka pożyczyć na panią.
Jezu. Nie, motorowe, nie motorowerowe.
Motorowerowy.
Opa, dobra, kurwa, ja nie siedzę w jednośladach, pany.
Motorowerowe.
Ja tak zapierdalam, że dla mnie to jest rowerowy.
O. Ja zawsze lubię, jak ktoś jedzie, jak są hulajnogi i ktoś, zdarzają się te osoby, co za bardzo przesadziły z hulajnogami, że takie mają dojebane już, wiecie, takie te sprzęty i on w kasku jedzie w całym stroju, więc co ty odpierdalasz, nie? To...
<laughs> Tak.
No kogo ty chcesz oszukać, nie? Wiecie, że tam za bardzo się wczuł w hulajnogę gościu, ewidentnie, nie?
No ale niektóre są naprawdę...
Współcześni Harley'owcy.
Tak, po kosztach.
Ale fajne, że niektóre hulajnogi w ogóle elektryczne są jeszcze z siodełkiem, że sobie siedzisz. Jak, to już kurwa kompletnie nie jest hulajnoga, nie? To jest tak, to jest mini skuter dla mnie.
Mhm. <laughs>
No coś tak,
No tak.
Coś w tym jest, Kuba, rzeczywiście.
no nie?
<laughs>
Sprawdźmy, jak myśleli ankietowani. <laughs>
Ding! Tak, to najwyżej punktowana odpowiedź.
Tak.
Ciekawe, czy są gangi hulajnogowe. Że musisz mieć taką dojebaną, tam nie wiem, jaka jest najbardziej dojebana marka hulajnóg.
Bolt.
Xiaomi?
Bolt? <laughs>
Tak, ale gangi hulajnogowe to mają, wiesz, tak, po prostu masz swój rewir, to jest, rewir jest dotąd, dopóki ci się nie skończy zasięg z hulajnogi.
Tak.
Strefa parkowania.
Masz promień 28 km, to jest nasz rewir, bo dalej nie pojedziemy po prostu,
<laughs> Tak.
I psiarnia cię zwija, kurwa, znowu kartę miałem podpiętą, ja pierdolę.
kurwa. <laughs>
Ale wiesz, na kozaku wysiadasz do typa, mówi, dojebie cię teraz. A nie, poczekaj, w innym miejscu muszę ją odstawić, ale przyjdę i cię kurwa nie ma, przysięgam, nie? Możesz podejść ze mną po prostu, to...
Wskakuj na to, że cię trzyma, wiesz. To są te dwójki, co się widzi, to oni jadą się brać.
Jadą na ustawkę. Solo, solo, podrzucę cię.
Tylko zrobię fotę hulajnogi i kurde jest kosa, nie?
Nie wpierdalaj mi się w kadr, lamusie.
W ogóle jazda we dwójkę na hulajnogach to jest za to mandacik. Tam chyba 600 na banie.
O.
Tak pytałem raz policjanta w Gdyni.
Czyli na banie? Czyli 1200?
Mhm.
A
O.
Szybka matma, dobrze.
jak ktoś po prostu wskoczy ci na hulajnogę i ty nie zdążysz zareagować.
Abordaż.
A jeszcze jesteś w klapkach. No, kompletnie.
I masz spermę w lewym oku,
A. <laughs>
I dziecko z chłopakiem. To wtedy dożywocie.
które zmienia płeć w
Myśmy teraz siedzieli u góry i... Jak to połączyć? Może wszystko obok siebie po prostu.
Kurwa, mogliśmy tym skończyć, nie?
No dawaj. Dobrze, to dziękujemy.
Najważniejsze, że jest z nami Jezus.
Tak.
Patrzy na nas w 12 osobach.
Ale no ja przesiadłem się mocniej na Mevo teraz te rowery, bo to jak jest tanie po prostu, to jest jakieś mistrzostwo świata.
No też.
Ja chciałem kupić rower, jest 30 zł za miesiąc, to chyba jakoś tak, nie?
No. Tak.
Tak, no.
To nie jest reklama, kochani, nie? <laughs> Teraz.
Ale no, ktoś jeździ? Są mewiarze?
O.
Jesteście gangusy, dobrze.
Tak jest.
Hulajnogi musiały się wkurwić, nie? Na pewno.
Ej, no bo nie opyla się teraz w ogóle już hulajnogami, jak jest mewo.
Nie.
Chyba że ktoś nie ma nóg.
No.
<laughs> Siedzi na tym.
<laughs> Czemu to nie jecie?
Nie, już jak patrzysz na typa teraz na Bolcie, to masz takie, ty leniwa kurwo. Jak leniwym trzeba być, żeby na elektryczny rower nie wsiąść za 30 zł na miesiąc, <laughs> tylko wziąć tego Bolta.
No. No. Albo patrzysz na niego, ty bogaty chuju. Kurwa.
To się łączy niestety.
Ja uwielbiam tego, ja uwielbiam, że na tym mewo elektrycznym, że z mega luzem mija się tych wszystkich dziadów, wiesz, co mają zrobione rowerki, kurwa, widać, że od 10 lat się interesują tematem, jakie tam łańcuchy i tak.
No, leniwy bogacz. Tak, a jeszcze najlepiej jest pod górkę, jak tam na Jaśkowej Dolinie. Oni...
Tak.
O.
Jak Jaś fasola, nie?
Ale widać, że oni są wkurwieni.
Oni są wkurwieni.
Tak.
To widać w ich oczach. Ostatnio sobie jechałem i tam, no co, no telefon przed nosem, to coś tam se klikałem, nie? I gościu dosłownie przystanął przy mnie i miał takie... I pojechał dalej.
Oj, boli ich w chuj.
Zziajał się po prostu.
No, może być.
Fajnie, aby strajki zrobili, nie? I po prostu blokady na rondzie, zwykłe rowery, nie?
Wy nie znacie topografii miasta.
I każdy po prostu ich rozjeżdża, wypierdala.
Nie no, bo to mewo to jak rozpędzisz, to tam jest kurde ze 40 kilo rowera, to nie
No.
To mnie trochę tego się trochę boję, nie?
zatrzymasz.
Że tutaj jak spowoduje wypadek, to kogoś zajebie faktycznie tym mewą.
Boisz?
Lepsze to niż trwałe kalectwo.
To...
Ale wtedy możesz na hulajnodze pojeździć. Ty, no ale to...
A spoko jest to w ogóle, przepraszam, że ci wejdę w słowo, nie?
No.
Bo kojarzycie ten motyw, że trzeba klikać kask po 23 i jak no,
Gdzie?
Na Boltach.
na Bolcie, jak chcesz hulajnogę wziąć, to musisz, to robią ci test na trzeźwość, nie?
A.
Dobrze, że nie dmuchasz, kurwa, w telefon, ale że pojawia się kask i musisz go kliknąć.
Mhm.
Jeszcze go nigdy trzeźwy nie przeszedłem. <laughs> Najebany bez problemu. A tu mi się coś nie kliknie, tu coś, kurde, ten touchpad nie działa.
Kurde, ja miałem raz tak po tym, po tu testowaniu w 107, że właśnie wracałem, też coś popiliśmy i wracałem, no taki już najebany byłem i jeszcze nie było mewo i musiałem wrócić tym hulajnogą na Boltem i wracałem, kurwa, z Ujeściska i nie mogłem też tego i poszedłem na pieszo.
No poszedłem na pieszo, mówię, nie wygram
A wiesz,
Ale to nie, przecież to
tej gry, kurwa, nie?
O nie.
No.
odblokowuje.
na koniec klikasz tylko, że chcesz i tak jechać.
<laughs> Najlepsze.
<laughs>
Byłem zbyt trzeźwy.
<laughs>
<laughs>
Dąberek do drzewa z buta poszedł. Ale podobało mi się, że powiedziałeś, byłem najebany, nie jechałem rowerem, no ale hulajnogą, nie? No bo to...
Tak.
Nie, bo nie było mewo jeszcze wtedy.
Wydaje mi się, że rowerem lepiej jeżdżą najebani, bo hulajnoga to jest ewidentnie jakby kosa na kamień.
Aha, nie było.
Gdzie <laughs> kamień to pijana osoba.
Mi się bardzo podoba, wiecie, sobota 3:00 w nocy i chłop jedzie rowerem w białej koszuli, nie? A, na bank do piekarni, na nockę, kurwa. Na bank jest trzeźwy, nie? <laughs> Nie zatrzymają mnie, czemu, nie? Ten, kurwa, ten opaski jeszcze z klubu później, nie? Tam, wiecie, na drugą nóżkę, kurwa, nie? I tam, no.
Dotąd, do łokcia.
Przez cały weekend zbierał. A ja zdejmuję dopiero w poniedziałek.
Z kieszeni z tyłu soplica wystaje jeszcze.
Na czole zła kobieta, kurwa.
Niedopita.
Zła kobieta.
A policja mija, o jaki odpowiedzialny, no.
Tak. Na pewno. Dobrze. Czyżby...
A właśnie, a propos odpowiedzialnych, bo ja akurat znam ten filmik, który
O! O! Proszę
O!
teraz mamy do obejrzenia.
państwa.
Czy ktoś zna ten filmik po tym obrazku?
Słuchajcie. Wiesz, to jest nie za duży i złej jakości, naprawdę, ale też, wiecie co, no, może być słabo widać, ale dźwięk tu robi robotę, naprawdę, więc nie, no jest chyba nawet ważniejszy, więc nieważne, po prostu puścimy.
No to kurwa patrzcie.
Szedł ulicą Piłsudskiego w Krakowie. Zauważył nieprawidłowo zaparkowane auto. Filip Siwek zgłosił sprawę Straży Miejskiej przez aplikację.
Wystarczą dwa zdjęcia. Nawet nie trzeba nic wpisywać więcej, bo aplikacja automatycznie sczyta wszystkie dane, markę, rejestrację pojazdu i jedyne, co robimy, klikamy wyślij.
Zgłoszenie dotarło, potwierdza Straż Miejska, jednak kierowcy za ten czyn jeszcze nie ukarała.
Kierowcy nie znamy. Nie znamy, nie wiemy, kto zaparkował ten pojazd w sposób nieprawidłowo, dlatego że rozpoczęły się czynności zmierzające do tego, aby ustalić przede wszystkim sprawcę tego wykroczenia. Na zdjęciu mieliśmy samochód i to jeszcze jedno ze zdjęć zrobione w taki sposób, że nie było widać dokładnie rejestracji tego pojazdu.
Poprosiliśmy więc świadka o pokazanie zdjęć, które wysłał do straży. Na jednym widać, że rejestracja jest trochę zasłonięta przez stojący znak. Na drugim zaparkowane auto jest w pełni widoczne. Tego chyba straż nie zauważyła, dlatego wezwała Filipa Siwka na przesłuchanie w charakterze świadka. Nie stawił się i dostał karę porządkową w wysokości 300 zł.
Gdyby poinformował, nawet po fakcie, gdyby usprawiedliwił swoją nieobecność, prawdopodobnie nie byłoby tematu.
Ja się nie wchodzę w żadną polemikę z tą karą, bo jest oczywiście słuszna.
Brawo dla Straży Miejskiej! Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek wypowiem to zdanie. Jebana 60.
Oj.
Tak się kurwa niszczy frajerów, sam się zaorał.
Nie wierzę.
Jezu.
I fajnie, że wszyscy stwierdzili, że on to zrobił, wiedział co zrobił i jeszcze nagramy o tobie dokument, dobra, masz luz.
Tak.
To trzeba pokazać światu, jaką ja akcję odjebałem, nie?
Tak, i że on bezrefleksyjnie.
Jezus.
Dobra.
<laughs>
Dobra, no to trzeba pokazać, kurwa.
Filip Siwek i Marek Anioł. <laughs> To strażnik się nazywał Marek Anioł.
Marek Anioł.
To jest jakby było zmyślone, nie?
No.
Jakby ukryta prawda leciała tutaj, no.
Mi się podoba, jak on reklamował, jak łatwo się zgłasza, jak łatwo, naprawdę, nie musisz nic uzupełniać, normalnie od razu typ jest w bazie danych, od razu wjeżdżają mu na chatę, nie ma w ogóle problemu, tylko pyk, zdjęcie, typ jest wysprzęglony.
Tak, ale tak, że... <laughs> Nie trzeba podawać PESEL-u, nazwiska matki.
Strzelanie z ucha nigdy nie było tak łatwe.
<laughs>
To jest najlepsza jego aplikacja, nie? Messenger to przeszłość, nie?
Wykup abonament za 300 miesięcznie.
Tak.
Zbierasz żabsy za tego.
Straszne.
No, też jakieś inne. Właśnie tu by się przydało wymyślić takie na żabsy, takie właśnie, że 60 jakieś fajne.
Mhm.
60 żabsów.
60.
Konfidensy.
Confidence.
<laughs>
Konfidapka.
<laughs> Wymieniasz na nagrody.
Za 1000 konfidensów możesz wykupić ziomka z pierdla.
Wow, jakie... <laughs>
Trynkiewicz, wychodzisz.
<laughs> Ale tylko w Monopolii. <laughs> Za 1000 konfidensów.
No i fajnie, bo to w ogóle z takim jest problem, że to było taki rozpierdol, że ciężko coś dobekować do tego, nie?
Tak, to...
Ale fajnie jedyne co jeszcze dodać, że fajnie, że kogoś auto jest po prostu w dokumencie i nadal wiesz, że odpalasz wiadomości. To chyba twój Mercedes stary, nie? I <laughs> nagle się okazało, że robię o tym wiadomości, nie?
Gorzej jak widzisz, że to twój syn.
Tak. O. <laughs>
Ciekawe, czy ma wejście na chatę.
Psujesz nazwisko Siwek.
<laughs>
Może jego stary jest gangusem takim wydziaranym, wielkim.
Nie sądzę.
Jest siwy. On jest.
<laughs> Starego robi zdjęcie.
Co mamy? Podaję, aha, o kelnerce. Podaję Niemcom kawę, kroję im ciasto i czasem przez nich płaczę na zapleczu.
To dobrze podawaj, kurwa.
Krokodyle łzy, kurwa, Volksdeutsch jebany.
Dla Niemców pracujesz? Zdradziłaś Polskę.
Mi się w tym artykule tam bardzo podobało, że jak ją spytali właśnie, jak tam się pracuje, to ona pierwsze co powiedziała, to powiedziała, przysięgam, tam jest wszystko legalnie, nie?
<laughs>
O.
Mało kto tak zaczyna, prawda, że wiesz, że nie, wchodzisz, ktoś ci kawę robi, nie, i mówi, przysięgam, nie srałem do niej, nie?
Ja bym tam Filipa Siwka wysłał, kurwa, żeby sprawdził.
Porobił zdjęcia.
Jest taka aplikacja, to wysyłasz.
Mogłaby zacząć.
Słuchaj, nie ty pierwsza, nie ty ostatnia przez Niemców, kurwa, uroniłaś łzę.
Czekaj, Kubuś, bo ona cię nie słyszy.
Nie, nie, nie!
To nie jest tak.
Aśka!
Macie...
Wracaj do kraju, ja ci tutaj coś załatwię, nikt do ciebie tak nie będzie się odzywał. Słuchaj, będziesz jeździć na Bolcie, wszyscy są w porządku.
<laughs>
W ogóle to jest trochę dziwny klimat, żeby teraz wyjeżdżać do Niemiec do roboty, tak wiecie, tak, kawę sprzedawać, nie?
Zarobkowo.
Że to nie jest chyba jakoś szczególnie opłacalne, że to już jest takie, że zapamiętałeś tam 10 lat temu, że to się opłacało, bo tam marka wysoko stała, nie?
Tak, tak.
I tutaj była bieda. Jeszcze się sweter przywiozło i jakoś tam to się wszystko sklejało.
Tak. Teraz nawet chemię z Niemiec masz w Polsce, kurwa, więc.
Tak. Oni mają chemię z Polski tam normalnie na straganach.
Amfetaminę.
Ciekawe, czy mają chemię z Niemiec w Niemczech.
Z Polski.
Z Polski z Niemiec.
Z Polski, z Niemiec.
Chemia z Niemiec, z Polski. Tak, bo oni na Polskę sprzedają te lepsze takie i potem...
A potem importują. <laughs> Za dużo wysłaliśmy. <laughs> Ja pracowałem w magazynie GLS-u w Niemczech tam, kurwa, w czasie pandemii.
Nie, to prawda.
No i było bardzo opłacalne.
A powiedz...
1300 euro miesięcznie.
O, przepraszam. 3000... A czasami płakałeś przez Niemców, czy nie?
Powiem ci, że bardziej przez Polaków.
<laughs>
<laughs> Bo głównie z nimi pracowałem. Aczkolwiek był, kurwa, taki Niemiec ochroniarz, który no na pewno miał jakieś aryjskie korzenie, no bo nie, no on chodził, halt! Na serio, tak dar papę, tak, no nazistowsko.
Ale Polak?
Niemiec! <laughs> Polak.
Znaczy Niemiec, on tam 6 lat mieszkał, nie? Więc już tam troszeczkę się nauczył.
Ale już nie pamięta po polsku, no.
Nie no.
Ja pamiętam...
W ogóle Zdzisław ma na imię.